jedenastego czerwca odbyła się konferencja prasowa klubu poselskiego Konfederacja. Liderzy Krzysztof Bosak i Sławomir Mentzen zdecydowanie skrytykowali dotychczasowe rządy koalicji Donalda Tuska. Zadeklarowali jasno zagłosowanie przeciwko wotum zaufania dla obecnego rządu. Zresztą posłuchajcie sami.
Dzień dobry Państwu. Konferencja Konfederacji w sprawie wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska i koalicji partii lewicowych i centrowych. Jesteśmy oczywiście przeciwni, oceniamy negatywnie to, co usłyszeliśmy. Nie jesteśmy zaskoczeni. Premier Tusk jak zwykle swoją klasyczną metodą próbował zagadać czas, zagadać opinię publiczną, zagadać wszystkie zarzuty, wątpliwości, zagadać manipulacjami, kłamstwami, zagadać szumem informacyjnym, który tak naprawdę wytworzył. W każdej istotnej dziedzinie życia państwowego ten rząd to jest albo nieporozumienie, albo stagnacja, albo szkody. Centralny port komunikacyjny rzekomo buduje człowiek, który kwestionował jego istnienie i twierdził, że on nigdy nie powstanie. Port kontenerowy w Świnoujściu ma budować człowiek, który twierdził, że ta inwestycja nie ma sensu. Elektrownia atomowa jest budowana w ten sposób, że przesuwane są lokalizacje, terminy, kwestionowane są dotychczasowe ustalenia. Właściwie w każdej dziedzinie, której nie dotkniemy, ten rząd nie ma czym się chwalić. Mamy rekordowy deficyt sięgający prawie trzystu miliardów złotych i prawie połowy dochodów budżetowych. Nigdy w historii trzeciej Rzeczpospolitej nie było czegoś takiego, a premier chwali się statystykami gospodarczymi, które tak naprawdę nie są zasługą rządu, tylko są w dużej mierze zasługą sektora prywatnego, który ciągle ciągnie naszą gospodarkę do przodu, często wbrew obciążeniom, które na społeczeństwo, na gospodarkę nakłada rząd, wdrażając tutaj politykę klimatyczną, wdrażając różne bezsensowne i szkodliwe regulacje. Także w obszarze polityki międzynarodowej ten rząd to jest po prostu porażka. Prezydencja unijna właśnie się kończy, miało być o bezpieczeństwie, tymczasem Polska pozostała zupełnie nieaktywna w wyartykułowaniu jakichkolwiek nowych propozycji. Jeżeli chodzi o zbudowanie mniejszości blokującej dla niszczącej polskie rolnictwo polityki wobec Ukrainy czy wobec państw Mercosur, nic na ten temat nie słyszymy. Miało być poszerzenie embarga na produkty z Ukrainy, nic takiego nie ma miejsca. Miała być mniejszość blokująca i zablokowanie umowy Mercosur, nic takiego nie ma miejsca. Zamiast tego mamy już tuż po wyborach wznowione projekty promowania ideologii czy rozwiązań L G B T na, na uczelniach wyższych, co pani minister już przedwczoraj zapowiedziała, że będą tworzone specjalne transnakładki dla systemu U S O S. Możecie państwo to znaleźć na stronach rządu. I mamy imigrantów przerzucanych do Polski z Niemiec czy wpuszczanych z różnych kierunków, obdarzanych azylami, podczas gdy rząd twierdzi, że tych azyli nie rozdaje, to rozdaje ich więcej niż było ich wcześniej. Ta sytuacja musi się skończyć, dlatego oczywiście będziemy głosowali przeciwko wotum zaufania dla tego rządu. Uważamy, że im szybciej ci ludzie zostaną oderwani od koryta, tym lepiej dla Polski.
Szanowni Państwo, wysłuchaliśmy ponadgodzinnego expose premiera Donalda Tuska, gdzie on przez godzinę śmieszył, tumanił, przestraszał, ale nie dowiedzieliśmy się w zasadzie żadnych konkretów. Donald Tusk stwierdził, że jego rząd działa oczywiście bardzo dobrze. Jedyną winą, problemem, błędem było to, że za słabo komunikował swoje niewątpliwe sukcesy, przez co Polacy nie dowiedzieli się, jak dobrze nam się w Polsce pod rządami Donalda Tuska żyje. Do tego dowiedzieliśmy się, że musi dostać to wotum zaufania, bo jeżeli nie, no to wtedy władzę przejmie opozycja. Naprawdę bardzo mocne argumenty. Rząd Donalda Tuska nie dotrzymuje swoich obietnic i prowadzi nasz kraj w bardzo złym kierunku. Obiecywano nam szczupły rząd, a mamy stu dwudziestu jeden ministrów, wiceministrów. To jest najliczniejszy rząd w historii Polski. To jest rząd stu dwudziestu jeden nierobów, leniów, którzy nic nie robią, a jest ich nie wiadomo ile i dlaczego. Nasza Rada Ministrów jest najliczniejsza w Europie poza Białorusią oraz Rosją. Tylko Rosja oraz Białoruś mają liczniejsze rady ministrów niż Polska. I czy ten tak liczny rząd cokolwiek sensownego robi? No oczywiście nie. To można by iść ministerstwo po ministerstwie. W każdym kolejnym ministerstwie wszystko nie działa, obietnice nie są dowożone i kraj nie idzie w dobrym kierunku. Ministerstwo Obrony Narodowej. Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier, w lutym dwa tysiące dwudziestego roku powiedział na Komisji Obrony Narodowej, że polskie wojsko wymaga całkowitej transformacji, bez w beznadziejnym miejscu. No i widzieliśmy tą tra- całkowitą transformację przez te półtora roku. No oczywiście, że nie. Czyli dalej mamy beznadziejne wojsko polskie. Pre- Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział wtedy w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, że Polska ma strategię bezpieczeństwa narodowego z dwa tysiące dwudziestego roku i trzeba pilnie ją zmienić. I wiecie, kiedy został powołany zespół do spraw stworzenia projektu nowej strategii bezpieczeństwa narodowego? W grudniu dwudziestego czwartego roku, po prawie roku. I do teraz oczywiście tej strategii nie mamy. Pomimo tego, że mamy wojnę na Ukrainie, która całkowicie zmieniła współczesne pole walki, nie mamy nowej strategii bezpieczeństwa narodowego. Nawet tego jednego podstawowego dokumentu, z którego wynikają dalsze działania, dalej nie mamy. Doszło do tego, że Wojsko Polskie według szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego na wypadek agresji ze strony Rosji byłoby się w stanie bronić tydzień albo dwa, bo na tyle mamy zapasów. Mamy amunicji na kilka dni wojny, mamy prowiantu na trzy dni wojny. I premier Tusk się chwali, że za jego rządów w roku dwudziestym czwartym w stosunku do roku dwudziestego trzeciego Wydatki na obronność wzrosły o sześćdziesiąt siedem procent. Po pierwsze, to nieprawda, bo realnie wzrosło o dwadzieścia osiem procent, a po drugie, ten wzrost wydatków był przecież jeszcze zaplanowany przez rząd PiS i rząd Donalda Tuska nie miał z tym absolutnie nic wspólnego. Więc tak, wydatki wzrosły, ale niestety nie wzrosła za tym gotowość Wojska Polskiego do obrony naszych granic. Tak jest ministerstwo po ministerstwie. Ministerstwo Finansów. Premier dzisiaj się cieszy. No niestety chwalił się tym. Jakby było się czym chwalić, że rekordowo dużo wydajemy na socjal, że wydajemy na socjal tyle, co państwa skandynawskie. No wielki sukces, że stajemy się państwem socjalnym, że przelewamy pieniądze ludziom, którzy nie zarabiają, a zabieramy je ludziom, którzy zarabiają. Do tego mamy rekordowy w historii Polski poziom długu publicznego, rekordowy deficyt, rekordowe odsetki, rekordowy poziom potrzeb odsetkowych. Idziemy w bardzo złym kierunku i ten marsz ku katastrofie, ten marsz ku ścianie premier Tusk przedstawia jako wielki sukces tego rządu. Koalicja obecnie rządząca obiecywała w umowie koalicyjnej, że będą dążyli do prostego, przyjaznego systemu podatkowego. Nie mieliśmy prawie żadnych istotnych zmian podatkowych, tylko ten jeden śmieszny pit kasowy, nie będący realnie nawet pitem kasowym, bo innych istotnych zmian nie było. Przez półtora roku nie uprościli podatków, a mieli do tego wszystkie możliwe instrumenty. Obiecywali odejście od opresyjnego systemu składkowo-podatkowego. Sami nazwali ten system, który odziedziczyli półtora roku temu po rządach PiSu, jako opresyjny. I nic z nim nie zrobili przez półtora roku, czyli premier dalej się chwali, że żyjemy w opresyjnym systemie podatkowym za jego rządów. Ministerstwo po ministerstwie, Ministerstwo Zdrowia. Pani Leszczyna mówiła, że wszystkie problemy rozwiąże jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. No i szybko się okazało, że sprawa ją przerosła. Obiecywała szybkie wprowadzenie e-rejestracji. Po czym się teraz dowiadujemy, że e-rejestracja ruszy w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. Znaczy ten rząd przegrywów potrzebuje pięciu lat, żeby uruchomić rejestrację do lekarza przez internet. Każda kosmetyczka, mechanik samochodowy ma rejestrację przez internet pod warunkiem, że jest prywatny. I nasze państwo potrzebuje pięciu lat na uruchomienie rejestracji przez internet do lekarza? Przecież to jest jakaś kpina. W tym rządzie absolutnie nic nie działa i okazuje się, że dalej nic nie będzie działać, bo jedyny plan na przyszłość to powołanie rzecznika prasowego, który na temat działań tego rządu będzie kłamał sprawniej niż Donald Tusk. Nie będziemy popierać wotum zaufania dla tego rządu. Ten rząd prawie wszystko robi źle, nie realizuje obietnic i w interesie państwa polskiego jest to, żeby ten rząd jak najszybciej upadł.
Koalicjanci premiera Donalda Tuska wybrali poddaństwo i dzisiaj premier próbuje wywrzeć, wywrzeć presję na koalicjantach i próbuje namówić nas, również posłów opozycji, do tego, żebyśmy dali przyzwolenie premierowi do tego, żebyśmy dalej realizowali politykę poddańczą wobec Ursuli von der Leyen i wobec Brukseli. Nie ma na to naszej zgody. Podłość, pycha, chamstwo, nieróbstwo, lenistwo to wyrazy, które często powinny pojawiać się w przestrzeni publicznej, jeśli ktoś pokusi się do na to, aby powiedzieć, co myśli o obecnym rządzie. Wystarczy, że pochylimy się nad jakąkolwiek ważną dziedziną naszego codziennego życia i widzimy te absurdy obecnego rządu. Granica zachodnia, sytuacja na granicy, imigranci. Pakt migracyjny, którego podobno już nie ma, jak zapewniał pan prezydent Trzaskowski, a doskonale wiemy, że już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku pakt przecież wchodzi w życie. Podobno nie ma problemu już z umową Mercosur, a doskonale wiemy, że umowa z Mercosur to wciąż umowa, która będzie wchodzić w życie. Pani Ursula von der Leyen robi co może, żeby podzielić tą umowę na dwie, żebyśmy jako Polska nie mieli nic do powiedzenia i to premier Tusk na to pozwala. Zielony Ład, kolejne dyrektywy, ustawa metanowa, niszczenie polskiego górnictwa i hutnictwa i nierobienie niczego i nie prezentowanie żadnych strategicznych pomysłów, jak ma wyglądać polityka energetyczna Polski w nadchodzących czasach. Kontakty z mocarstwami, kontakty ze Stanami Zjednoczonymi. Pan premier Donald Tusk dzisiaj zapewnia, że mamy fantastyczne kontakty, a nie pamięta, jak kilka miesięcy temu to posłowie z Koalicji Obywatelskiej publikowali wpisy, które obrażały obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Umowa gospodarcza i handlowa z Ukrainą, lewactwo w szkołach i na uniwersytetach, to wszystko sprawia, że my jako Konfederacja stoimy twardo w opozycji i mówimy głośne nie. Można by oczywiście przetaczać długą listę grzechów, kontr-, wycofana kontrasygnata premiera Tuska, cóż szkodzi podpisać. Ale przecież pamiętajmy, że rząd to nie tylko postulaty polityczne, ale to również osoby, a te osoby po prostu zwyczajnie przynoszą nam wstyd. Minister Nitras, przykład chamstwa i buty, przykład, myślę, że ministra, który nigdy nie powinien sprawować swojego urzędu, pani minister Hennig-Kloska, osoba, która wydaje się, że jest chyba mistrzem świata w swojej niekompetencji, ale również tacy ministrowie jak minister do spraw senior-, senioralnych. Wystarczy wyjść na ulicę i spytać Polaków, czy w ogóle wiedzą, że tego typu ministerstwo w tym rządzie istnieje. Jako Konfederacja sprzeciwiamy się oczywiście obecnemu rządowi, będziemy głosować przeciwko. Wyrazistych przykładów porażek, niekompetencji, nieskuteczności tego rządu jest znacznie więcej, ale ze względu na ograniczony czas ten konferencji zamilknę i powiem głośno nie. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Dzień dobry, Jan Przemyłski, Telewizja Republika. Ja mam pytanie o rekonstrukcję rządu, ewentualną rekonstrukcję, dlatego że jeżeli dzisiaj gabinet Donalda Tuska uzyska wotum zaufania, to pan premier powiedział, że w lipcu czeka nas przebudowa struktury rządu. Chciałem panów zapytać, czego się panowie spodziewacie po tej deklaracji i też czy ten czas może zostać wykorzystany jakoś przez mniejszych koalicjantów Platformy Obywatelskiej.
Panie redaktorze, nie spodziewamy się niczego dobrego. Gdyby ten rząd miał coś dobrego do zaproponowania Polakom, zrobiłby to przez ostatnie dwa lata I wykorzystał swoje sukcesy, swój potencjał kadrowy po to, żeby wygrać wybory prezydenckie. Oni wyraźnie nie potrafią, są leniwi, są niekompetentni, są skłóceni wewnętrznie, nie mają wspólnego programu, nie mają wspólnej strategii. Rekonstrukcja, znamy doskonale ten spektakl, odgrywał go przed nami rząd PiSu w swojej drugiej kadencji. Widzieliśmy, że rekonstrukcję można prowadzić, jak się dobrze postara, to i całą kadencję, można robić to bez końca. To jest po prostu odwracanie uwagi opinii publicznej od sprawy istotnej. Nas interesuje, jak rząd rządzi, jakie ustawy wychodzą z rządu, trafiają do parlamentu i do podpisu do, do prezydenta. To, jakie twarze są na planie pierwszym, jest tak naprawdę wtórne. Istotne jest, co ci ludzie robią. Być może będą targi, być może będziemy w tej chwili zaskakiwani całą sekwencją koalicyjnych rozgrywek, przecieków medialnych, spekulacji na temat nazwisk, pozornych likwidacji ministerstw. O tym już się mówi. To trzeba podkreślić, że tak zwane likwidacje resortów jest to proces pozorny. Nikt nigdy nie zwalnia tych urzędników, którzy tam pracują. Po prostu zmieniają się pieczątki, zmieniają się szyldy, zmieniają się ludzie, którzy tym kierują. Natomiast aparat administracyjny jest ciągle ten sam. Także nie spodziewamy się niczego dobrego i przestrzegamy wszystkich przed ekscytacją tym procesem, bo to typowy zabieg P R-owy.
Dzień dobry, Adrian Borecki, również Telewizja Republika. Pytanie do Państwa, jeżeli chodzi o Konfederację, czy wyobrażacie w ogóle sobie Państwo rozmowę na przykład z Polskim Stronnictwem Ludowym, żeby próbować ich z kolei przekonać, że jednak nie warto być, jak to niektórzy określają, planktonem dla Donalda Tuska, że jednak można coś więcej ugrać niż tylko stołeczki w różnych spółeczkach. Dziękuję.
Konfederacja jest, panie redaktorze, otwarta na rozmowy z każdym, jeżeli chodzi o realizację naszego programu i działanie dla dobra Polaków. Natomiast siły, które tworzą obecny rząd, jeżeli chciałyby uczestniczyć w jakichkolwiek rozmowach z partiami opozycji, to przecież dzielą ich tutaj odległość jednych czy dwóch drzwi w Sejmie, żeby zapukać i zacząć rozmawiać. My się spotykamy w komisjach, spotykamy się w prezydium Sejmu, spotykamy się na niezliczonej liczbie wydarzeń, program, programów telewizyjnych, konferencji, rozmawiamy ze sobą i konkluzja z tych rozmów jest bardzo prosta. Politycy P S L u chcą trwać w tym rządzie. Jeżeli by nie chcieli, to po prostu mogą z tego rządu wyjść, przejść do opozycji albo postawić swoje warunki bardzo asertywnie, jeżeli by jakieś mieli, i zobaczyć, co się wydarzy. Natomiast moim zdaniem jest sprawa jasna, przynajmniej obecnie, bo oczywiście zawsze coś się może zmienić. Jest ten czynnik nieprzewidywalności w polityce, ale obecnie jest jasne, że politycy P S L u czują się dobrze na tych wszystkich swoich posadach, czują się dobrze na stanowiskach ministerialnych, czują się dobrze, kiedy ich koledzy są pozatrudniani w odpowiednich spółkach i nigdzie się nie wybierają, więc właściwie to, to, to całe rozważanie, jakie dotychczas było prowadzone o tak zwanym rządzie technicznym, alternatywnej większości, jest to rozważanie w dużej mierze pozorne i odwracające uwagę od fatalnej, potwornie kiepskiej jakości rządzenia przez ten rząd.
Dziękuję.
Piotr Strakowski, dzień dobry panowie. Panie marszałku, ja mam pytanie do pana, ponieważ główna uwaga skupia się wokół kandydatów P S L-u, prawda, tutaj tych ruchomych ewentualnych koalicjach. Natomiast to karty ma dzisiaj Szymon Hołownia, marszałek. On ma najwięcej do stracenia w przyszłości, prawda, w, w rozdaniu tutaj koalicyjnym, bo albo go zjedzą i tutaj wizerunkowo w zasadzie pozostaje mu tylko wyjście z tego układu. Czy dostrzegacie w ogóle taką możliwość? Czy gotowi jesteście jako Konfederacja do ewentualnych przyspieszonych wyborów? Bardzo dziękuję.
Przepraszam bardzo, panie redaktorze, jaką redakcję pan reprezentuje? Nie do końca zrozumiałem pana, pana pytanie.
Myśl Polska.
Czy dostrzegamy możliwość, że marszałek Hołownia wyjdzie z układu rządzącego?
Ponieważ tak, że ma-, marszałek Hołownia wyjdzie z tego układu, bo będzie najwięcej wizerunkowo mógł, miał, miał do straty w trwaniu w tym układzie koalicyjnym.
Ja osobiście nie dostrzegam takiej możliwości. Wydaje mi się, że Szymon Hołownia będzie trwał w układzie koalicyjnym i jest na to zdecydowany. Wielokrotnie publicznie to podkreślał.
Czy jesteście gotowi do przyspieszonych wyborów jako Konfederacja?
My jesteśmy w każdej chwili gotowi, panie redaktorze, i podkreślaliśmy to wielokrotnie, że zagłosowanie za uchwałą skracającą kadencję Sejmu i pójście na przyspieszone wybory nie jest dla nas problemem. Nie jest też tajemnicą, że gdyby wybory były jutro albo za miesiąc, to Konfederacja w Sejmie bardzo znacząco by urosła. Natomiast jesteśmy gotowi na każdy wariant i każdy scenariusz.
Bardzo dziękuję.
Dzień dobry, Michał Tomasik, Tygodnik Polityka. Ja bym chciał zapytać o ten wariant przyspieszonych wyborów, bo rozumiem, że to jest jedyna alternatywa, którą e, dla tego rządu obecnego panowie by pewnie rozważali. Konfederacja, powiedzmy, wchodzi wtedy do Sejmu, posiadając stu posłów. E, I zastanawiam się, co wtedy? Czy w ramach tych uzgodnień co do projektów rozważają panowie jakąś koalicję rządową, czy jednak byłby to rząd mniejszościowy i praca na konkretnych projektach uzgodnionych, powiedzmy, z tym, kto ten rząd mniejszościowy by tworzył?
Po pierwsze, przyspieszone wybory to jest w tej chwili wariant hipotetyczny. Mamy, dzisiaj o czternastej się to potwierdzi, ale spodziewamy się, że mamy stabilną większość rządzącą, stojącą za premierem. My jesteśmy w opozycji, większość stoi za rządem. Jeżeli ta sytuacja się zmieni, wówczas będziemy tą zmianę komentować. Natomiast wciąganie nas nieustannie w dyskusję o alternatywnych wariantach koalicyjnych rządowych naszym zdaniem jest niecelowe. Jeżeli będą przyspieszone wybory, Polacy zdecydują, kto będzie w jakiej proporcji ich reprezentował tutaj w Sejmie, a my, korzystając ze swojej pozycji na nowo zdefiniowanej, w nowej proporcji arytmetycznej, jeżeli będzie do tego pole, podejmiemy negocjacje. Podejmiemy negocjacje ze wszystkimi siłami politycznymi.
Chciałbym podkreślić jedną rzecz. Nie wiadomo, kiedy będą wybory, wiadomo, że nie później niż w dwudziestym siódmym roku i nie wiadomo, jaki ich będzie wynik. Być może, jeżeli nam się poszczęści, będziemy mieli większą liczbę posłów niż mamy obecnie. I z całą pewnością wykorzystamy tą liczbę posłów tak efektywnie, jak tylko się da w walce o dobro Polski i Polaków. Proszę zwrócić uwagę, jak swój kapitał z wyborów prezydenckich z pierwszej tury wykorzystał Szymon Hołownia, jak wykorzystała Konfederacja. I tak samo, z taką samą różnicą wykorzystamy swoją liczbę posłów w kolejnej kadencji dużo lepiej niż wykorzystał w tym momencie Hołownia. To znaczy nie damy się nikomu zrobić na Hołownię. Nie będzie takiej sytuacji, żeby ktokolwiek z Konfederacji wyglądał jak zbity pies, tak jak Hołownia dzisiaj, robiąc tło dla Donalda Tuska. Coś takiego nigdy się nie wydarzy.
Jeżeli mogę, to bym tylko dopytał, czy w tej chwili widzą panowie alternatywę dla tego rządu przy tym stanie posiadania i przy tym, jak wygląda ta większość sejmowa?
Ja jej nie widzę.
Dzień dobry, Natalia Glińska-Jackowska, Polsat News. Ja mam pytanie niezwiązane z dzisiejszym wotum zaufania dla rządu, a z tym, co pan, pan, panie marszałku, kilka dni temu mówił w Lublinie, a mianowicie o tym, że Konfederacja pracuje nad ustawą, która by miała wprowadzić zakaz korzystania z telefonów komórkowych w szkołach. Na jakich, na jakim to jest etapie? Jakie założenia są w projekcie?
Panie redaktor, ja mówiłem o tym podczas konferencji Uwaga, smartfon w Lublinie, na której zgromadzili się psycholodzy, nauczyciele, edukatorzy zajmujący się problemem uzależnienia od telefonów komórkowych i wpływu telefonów komórkowych na funkcjonowanie i rozwój dzieci i młodzieży. Ja podczas swojego wystąpienia tam nie powiedziałem, że Konfederacja nad tym pracuje, tylko że moja żona jako poseł i prawnik pracuje nad takim projektem. Ten projekt, jeżeli będzie gotowy, będzie przedstawiony do konsultacji. W tej chwili trwają nad nim prace. Każdy zainteresowany ochroną dzieci i młodzieży przed tego rodzaju uzależnieniami i ich konsekwencji, konsekwencjami jest zaproszony do ewentualnych konsultacji.
Czy pan popiera takie założenie, żeby wprowadzić rzeczywiście zakaz w polskich szkołach korzystania ze smartfonów i urządzeń?
Znaczy, jeżeli popatrzymy na przykłady innych państw, to widać, że wprowadzenie ograniczeń czy zakazu na poziomie szkół podstawowych w niektórych państwach jest niekontrowersyjne. Dla przykładu w ostatnich tygodniach takie ograniczenie weszło w Austrii i wedle mojej wiedzy i rozmów z politykami austriackimi sprawa okazała się być przedmiotem konsensusu całej sceny politycznej ze względu na dobro dzieci i świadomość tego, jaką szkodę wyrządzają tego rodzaju uzależnienia, jak rozbijają one normalny proces edukacyjny. Natomiast rzecz oczywiście jest do dyskusji Każdy ma prawo tutaj sformułować swój punkt widzenia. Nasi przedstawiciele uczestniczyli w konsultacjach na ten temat zorganizowanych tu w Sejmie w ostatnich miesiącach z marszałkiem Hołownią. Dyskusja na ten temat na pewno będzie trwała. Z tego, co widziałem, wypowiedzi polityków Koalicji Obywatelskiej są przeciw wprowadzeniu takich przepisów. Natomiast my stanowiska jako Konfederacja nie mamy zdefiniowanego, ponieważ definiujemy sobie wówczas, kiedy będziemy mieli gotowy projekt ustawy. Na razie jesteśmy na etapie myślenia koncepcyjnego. U nas trwają prace nad bardzo wieloma kwestiami na poziomie koncepcyjnym. Później wewnętrznie dyskutujemy o tym, czy taki projekt popieramy wszyscy, czy popierają go niektórzy z naszych posłów. Dziękuję. Jeżeli nie ma więcej pytań, to dziękujemy Państwu bardzo.
A jak wy byście zagłosowali? Za wotum zaufania czy przeciw? Napiszcie w komentarzu. To był Dziennik Polityczny. Twój głos w szumie dezinformacji.